Witamy wszystkich widzów Chess24.pl. Mamy arcymistrza Bartosza Soćko z nami tutaj po wygranej partii. Jak partia przebiegała i jak humor?
Humor oczywiście dobry, bo granie w takim turnieju to już powoduje, że się humor polepsza, niezależnie od wyniku, ale oczywiście jeśli udało się wygrać, to tym lepiej jest. A partia przebiegała różnie, tak jak to zwykle bywa w blitzach i w rapidach. Na początku dostałem bardzo dobrą pozycję białymi po debiucie, później oczywiście zepsułem, jak zwykle. Chyba tam powstała równa końcówka, może nawet trochę gorzej w pewnym momencie stałem, ale udało się gdzieś tam oszukać przeciwnika.
Oszukanie na znajomości bardziej jakichś niuansów końcówkowych, czy z czasem coś tam było?
Raczej na szczęściu. Znaczy przeciwnik chyba coś musiał przeoczyć, dokładnie nie wiem co, ale na pewno coś musiał przeoczyć i przyszedł do końcówki, która już była chyba dosyć ciężka dla niego.
No i 2 z 3. Pierwszy dzień, no jeszcze dwie rundy dzisiaj, ale wygląda to dosyć dobrze. No i jak w ogóle pan ocenia tutaj tą imprezę w Polsce? Mamy takie wydarzenie na Stadionie Narodowym. Jakie uczucia towarzyszą tutaj?
Oczywiście bardzo się cieszę, że się udało zorganizować to w Polsce. No trochę widać, że czasu zabrakło z tą organizacją, bo rzeczywiście drobne mankamenty są, typu opóźnienie rundy, jakieś tam problemy z akredytacją czy z oddawaniem tych badży całych, ale oczywiście super, że się to dzieje w Polsce, w Warszawie, na Stadionie Narodowym. Mamy piękny obiekt, no nie mamy się oczywiście czego wstydzić i taka super impreza jak Mistrzostwa Świata, no bardzo fajnie, że jest w Polsce.
No i z tych czołowych zawodników, bo obstawa jest no, niesamowicie silna. Czołówka przyjechała. Czai się pan na kogoś, z którymś specjalnie z zawodników chciałby pan <laughs> zagrać albo ograć?
No wygrać oczywiście ze wszystkimi chciałbym, ale no nie nastawiam się na jakiś konkretny wynik. Zresztą to już od dawna w moim przypadku się sprawdza, że nastawianie się na dobry wynik powoduje, że gorzej gram. Chcę po prostu grać jak najlepsze partie. Na razie mi się to niestety nie udaje, <laughs> ale może będzie lepiej.
Rozgrzewka, rozgrzewka.
A z tymi zawodnikami to oczywiście najlepiej grać jak najwyżej, bo to jest świetne doświadczenie zagranie z Carlsenem, Nakamurą czy z Nepomniachtchim. Ale jakoś też specjalnie się tym nie podpalam.
Okej, no to trzymamy kciuki w takim razie. Na razie za Rapid, a może przed Blitzem jeszcze się zobaczymy, także powodzenia.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.